Bracia i siostry, my wszyscy, czy zdajemy sobie z tego sprawę, czy nie, my wszyscy żyjemy dzięki temu, że trzyma nas łaska Boża. Gdyby nie ona, nie mielibyśmy siły żyć. Więc jaka to jest zuchwałość mówić, że ja poradzę sobie bez Boga? To jest tak, jakby dziecko po urodzeniu powiedziało: poradzę sobie bez rodziców. Samo sobie będę robiło jedzenie, uczyło się mówić, kochać, poznawać świat, poznawać siebie. Samo zapiszę się do szkoły, a potem sobie samo pójdę do pracy. Znaczy oczywiście mam świadomość, że jest to jakaś pociągająca opcja dla rodziców. Ja wiem, o czym mówię, bo w domu było nas czterech i bywaliśmy z rodzeństwem często nie do wytrzymania. No ale powiedzmy sobie szczerze, że żaden kochający rodzic nie zostawi niemowlaka samego. Podobnie jak i Pan Bóg nie zostawi człowieka samego. Bo gdyby Pan Bóg przestał nas kochać, gdyby Bóg zostawił nas samych sobie, to byśmy zamienili się w nicość. Byśmy przestali istnieć. Święty Tomasz to powtarza, bo wszystko, co istnieje, Bóg utrzymuje z miłości. Wielcy mistrzowie duchowi, którzy nauczali o modlitwie, o tej tajemniczej więzi z Bogiem, jaką jest modlitwą, jaka jest, co nazywamy modlitwą, to twierdzili, że aby zbliżyć się do Boga, najpierw należy poznać samego siebie. Zresztą już nawet takie intuicje były obecne, z pewnością za sprawą Ducha Świętego. Już w pierwszym wieku, nawet poganin z pierwszego wieku, niejaki Persjusz, prawie 2000 lat temu powiedział: zamieszkaj ze sobą samym, abyś zobaczył, jak krucho jesteś stworzony. Od czego rozpoczyna się modlitwa? Od czego rozpoczyna się poznanie Boga? Rozpoczyna się od poznania prawdy niewygodnej. Że kiedy odkrywasz, że sam dla siebie jesteś nie do zniesienia. I to może być błogosławione odkrycie i bardzo uwalniające. Że kiedy odkrywasz, że sam ze sobą już wytrzymać nie potrafisz. Bo dopiero wówczas człowiek może przestać zajmować się sobą, a zacząć zajmować się Bogiem. Dopiero wówczas, kiedy przestaniemy czynić z siebie samych bogów, Na czym to polega? Jestem doskonały, nigdy się nie mylę, to inni popełniają błędy, ale nie ja. Sam sobie ze wszystkim poradzę. To są atrybuty boskie. Dopiero wówczas, kiedy przestajesz oskarżać innych i usprawiedliwiać siebie, to wtedy może zacząć usprawiedliwiać się Chrystus. Kiedy przestajesz rozmawiać ze sobą o sobie, to dopiero wówczas może przemówić do ciebie Bóg. Dopiero kiedy przestaniesz czynić z siebie samego centrum wszechświata, to możesz zbliżyć się do Boga żywego. Jaka to jest ulga móc przyjść do Boga i choć przez chwilę nie myśleć i nie mówić o sobie. Jaka to jest łaska odkryć, że przebywanie w obecności Boga jest prawdziwym wytchnieniem i prawdziwym odpoczynkiem. Pewna benedyktyńska mniszka opowiadała, że kazano jej oprowadzić po klasztorze grupę kilkunastu notabli. Każdy z nich miał się za bardzo ważną osobę i koniecznie musiał wyrazić swoje zdanie na każdy możliwy temat. Klasztor ogromny, ten benedyktyński klasztor tych mniszek był bardzo ogromny, korytarze na wysokość dwóch pięter. No i ta mniszka pokazuje im klasztor, a oni gadają, jakby ich było tam co najmniej 100. No i ta siostra już nie mogła tego znieść i w pewnej chwili w połowie trasy mówi: niech państwo teraz przystaną na chwilę i posłuchają ciszy. Zatrzymali się, minęła może minuta. Jeden z nich mówi: przerażające. Święty Ireneusz z Lyonu pisał, że Syn Człowieczy przyszedł z głębokiej ciszy. I ta historia może się wydawać nawet dla nas śmieszna, ale ktoś, kto nie odkrył tego, o czym mówi święty Ireneusz, że Syn Człowieczy przyszedł z głębokiej ciszy, nie zrozumie jej wartości. Bo cisza dla takiego człowieka będzie przerażająca. Bo w ciszy taki człowiek spotka się tylko sam ze sobą. A powiedzmy sobie szczerze, tylko Pan Bóg nie traci na głębszym poznaniu. Tylko Bóg. My wszyscy naprawdę nie jesteśmy tak fascynujący, jak nam się często wydaje, albo jak nam wmawiają. Cisza wypełniona miłującą obecnością Boga nie jest przerażająca. My możemy być przerażający sami dla siebie, ale cisza wypełniona miłującą obecnością Boga jest odpoczynkiem, także odpoczynkiem od siebie samego. W ten sposób już w starożytności patrzono na modlitwę.
Zresztą żyjący na przełomie XIX i XX wieku błogosławiony dominikanin ojciec Jacek Cormier napisał taki krótki traktacik o modlitwie różańcowej. I ojciec Jacek tam pisze, że modlitwa na różańcu stopniowo tworzy w mojej duszy atmosferę świetlistą, czystą, przenikającą moją pamięć, moją inteligencję, moją wolę, moje serce, całą moją istotę. Święty Jacek mówi, błogosławiony Jacek mówi, że obecność Maryi tworzy w naszej duszy atmosferę świetlistą. Wypowiadanie słów na różańcu, słów, które pochodzą z Pisma Świętego, a Pismo Święte jest czystym światłem, zaczyna nas przemieniać. Ale potem błogosławiony ojciec Cormier dodaje tajemnicze słowa. Przyjmę zwyczaj modlenia się w czasie pracy bez pomocy formuł. Te formuły są potrzebne, ale w pewnym momencie trzeba je porzucić. Co to oznacza? Że świadomość obecności Bożej jest modlitwą. I właśnie w ten sposób na modlitwę patrzyli starożytni święci ojcowie, a potem za nimi cała tradycja chrześcijańskich mnichów. I taka modlitwa ma jedną szczególną właściwość. Niezależnie od tego, jak długo trwa, zawsze jest jej za mało. Ona nie męczy. Jaka to jest ulga nie myśleć i nie mówić o sobie. Jaka to jest ulga w taki błogosławiony sposób zapomnieć siebie przed Bogiem. Chociaż na jedną minutę. Jaka to jest ulga zrezygnować z fałszywej pobożności polegania na sobie i pokładania siły w sobie. Święci ojcowie ten rodzaj modlitwy nazywali modlitwą umysłu. Tam, gdzie twój umysł, tam twój dom, powtarzali. My chyba już mamy taką świadomość, jeżeli choć odrobinę mamy pewnej wrażliwości duchowej, że bez modlitwy my sobie nie damy rady. Że bez modlitwy to my się odłączamy od Boga, odłączamy się od źródła naszego życia. I brak czasu na modlitwę pokazuje nam, jak bardzo liczymy na siebie. Zresztą sam widzę w swoim życiu pewną prawidłowość, że kiedy pokładam ufność w sobie, to robię się smutny, podenerwowany, a kiedy pokładam ufność w Bogu, czuję się bardziej wolny.
Modlitwa to jest ogromny przywilej. A do modlitwy umysłu, o której mówił ojciec Cormier, a przed nim też wielu wielkich świętych, do tej modlitwy tak zwanej czystej jest zaproszony każdy człowiek ochrzczony. Cokolwiek robisz, gdziekolwiek jesteś, umysł niech będzie przy obecności Bożej. Nawet pomyśl tylko jedno słowo. Obecność Boża. Nie jestem sam. W klasztorach często są, w niektórych z tych klasztorach bardziej kontemplacyjnych, to niekiedy jest taki zwyczaj, że co pół godziny bije dzwon. Jeden sygnał. I on przypomina obecność Boża. Nie jestem sam. Albo powiedz, jak mówi psalmista, miłuję Cię Boże, mocy moja, albo jak święty Paweł, Panie Jezu, Ty jesteś moim ratunkiem. I najdokładniej ten rodzaj modlitwy, tak zwanej modlitwy umysłu, modlitwy, która jest stanem i odpoczynkiem w Bogu, to chyba najdokładniej opisał Ewagriusz z Pontu, który w kościele ormiańskim i też koptyjskim jest świętym. On, żyjąc na pustyni Górnego Egiptu, zauważył pewną prawidłowość, że kiedy człowiek ma pragnienie modlitwy, ma pragnienie bycia z Bogiem, to najtrudniejszą walkę przychodzi mu stoczyć z własnymi myślami. Każdy z nas ma takie doświadczenie, jestem o tym przekonany. Każdy z nas ma doświadczenie świętego Antoniego Wielkiego, który wołał: Panie, chcę się zbawić, ale myśli mi przeszkadzają. Ewagriusz twierdził i potem znakomicie to opisał również na podstawie swojego osobistego doświadczenia, że istnieją takie myśli, które podsuwa nam zły duch. To są myśli, które niszczą naszą wiarę, które wprowadzają zamęt i prowadzą w konsekwencji człowieka do smutku, do zniechęcenia, a nawet do rozpaczy. Prosty przykład. Masz pragnienie Boga, to już sam fakt, że cię Pan Bóg pochwycił, bo nie moglibyśmy Boga szukać, gdyby On najpierw nas nie znalazł. Przychodzisz do kościoła albo siadasz nad Słowem Bożym i nagle pojawiają się dziesiątki myśli. No tyle jest jeszcze rzeczy do zrobienia. Zapomniałem zadzwonić, albo mam jeszcze zrobić przelew, albo coś bym zjadł, a ciekawe co sobie zjeść. Albo zaczyna się rozpamiętywanie, namiętna myśl. Jak on mi mógł tak powiedzieć?
Albo dlaczego mnie to spotkało? I miele to w głowie, i miele. Ewagriusz by dodał, że właśnie takie myśli podsuwa nam zły duch, bo on jest zazdrosny o to, że możemy przebywać z Bogiem. I podsuwając ci myśli, chce wprowadzić w twoim życiu chaos, aby oderwać od Bożej obecności. I rozwiązaniem wcale nie jest walka z myślami. Bo kiedy będziemy z nimi walczyć, to będzie tak jak ze stadem os. Jeżeli zaczniesz je odganiać, te osy jeszcze mocniej cię będą atakować. Ale ratunkiem jest zauważenie tych myśli, nazwanie i ignorancja. To jest tak, jakbyśmy stali na dworcu, patrzysz na odjeżdżające pociągi, przyjeżdża jeden, odjeżdża inny, o, widzę, przyjechał pociąg, o, widzę, przyjechał drugi. Widzisz pociągi, ale nie wsiadasz do środka. Jeden z księży mi opowiadał, że bardzo często tak ma. Kiedy ma przygotować kazanie, to mówi, że czyta sobie Słowo Boże, idzie na adorację Najświętszego Sakramentu i nagle pojawiają się myśli. Wcześniej ich nie było, nagle się pojawiają. No i co? Ty chcesz mówić ludziom o Panu Bogu? Przecież jesteś zerem. Albo jakie znaczenie ma to twoje słowo? Co to kazanie może zmienić? I on sobie obserwuje te myśli i już z uśmiechem mówi: o, przyszedłeś, widzę cię. A potem wraca do modlitwy i wchodzi na nowo w obecność Bożą. I nagle te myśli uciekają, tracą władzę, odjeżdżają jak tramwaje z przystanku. Cisza wypełniona miłującą obecnością Boga nie jest przerażająca. To jest jak przebywanie dziecka w obecności matki, ale dziecka zajętego jakąś pracą. Ono cały czas nie mówi do matki. Może być nawet mama w innym pokoju, nie musi być fizycznie widoczna, ale dziecko czuje się bezpiecznie i jest świadome, że ona jest przy nim. Taka modlitwa jest nazywana czystą modlitwą. Świadomość obecności Boga. Człowiek może być otoczony ludźmi, a czuć się samotny. Można być fizycznie samemu, a czuć się szczęśliwym, bo otacza cię Boża obecność. Myślę, że najbardziej samotny jest człowiek, to jest taki, który nie zna Boga.
I taką modlitwą, modlitwą obecności, taką modlitwę obecności mamy zawsze przy sobie. I taką modlitwą możemy zawsze się modlić. Gdziekolwiek jesteśmy i cokolwiek robimy. My nigdy nie jesteśmy sami. Każdego z nas umacnia łaska Boża, a gdyby nie ona, nie mielibyśmy siły żyć. I świadomość tego jest modlitwą.